Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dzisiaj zaplanowałam dla Was rozkład, czy on, ona wróci do Ciebie. Zobaczmy, co na to powiedzą karty Tarota. Yy, czy on, ona wróci do Ciebie? Co on myśli i co planuje wobec Twojej osoby? Czy on, ona <clears throat> wróci do Ciebie? Czy jest taka szansa? Czy on, ona wróci do Ciebie? Co myśli i co planuje? Co myśli i co planuje? Czy on, ona wróci do Ciebie? Co myśli i co planuje? Energia rozkładu, umiarkowanie. Co myśli? Co myśli? Co myśli i co planuje? <clears throat> Co planuje? Ogólna energia rozkładu to Wielkie Arkana, umiarkowanie, a więc karta uleczania, naprawiania właśnie relacji. Także ogólna karta rozkładu mogłaby mówić, że tutaj jest potencjał na to, że ta osoba o tym myśli, tak? Że właśnie to uleczanie relacji miałaby jako swój priorytet, tak? Bo to jest karta naprawiania, takiego cierpliwego działania, szukania złotego środka i zastanawiania się, co tutaj można by zrobić, żeby właśnie tą relację uzdrowić. To jest też karta, karta naprawiania własnego życia. Zobaczmy, co nam tutaj pokazują ta karty. Co ta osoba myśli? Pojawia nam się ona w energii Króla Pentakli, a więc to może być osoba na przykład starsza od ciebie, jakiś biznesmen, jakaś osoba dobrze ustawiona materialnie i stawiająca właśnie na swoją karierę. Ona tutaj siebie postrzega jako króla, króla Pentakli, więc ona tu w tej energii za wiele czasu na relacje nie ma, tak? Ona to jest osoba, która głównie zajmuje się swoimi biznesami, tak? Ona jest wiecznie w rozjazdach, wiecznie ma różne plany, różne projekty, tak? I w takiej energii funkcjonuje, więc relacja z taką, z Królem Pentakli nie należy do najłatwiejszych. Król Pentakli nie jest zbyt romantyczny, tak? On bardziej stawia na właśnie zabezpieczanie materialne, na prezenty. Tutaj właśnie się pojawia karta prezentów, więc być może on tutaj do ciebie ma zamiar uderzyć, tak, ale w, w takiej formie właśnie jakby przekupienia ciebie, tak, żebyś zwróciła z powrotem na niego uwagę i jakby chciał ciebie zachęcić, tak, przekonać do siebie właśnie prezentami, może jakimiś wyjazdami. W ten sposób będzie chciał cię przekonać, tak, żeby tą relację odbudować. I tutaj jest dwójka mieczy, widać, że jest blokada kontaktu, tak? Czy ty jesteś na, kompletnie zablokowana na tą relację, tak? I nie chcesz już rozmawiać z tym królem pentakli, tak? Bo to może tak wyglądać. Ta, ta dwójka mieczy tutaj tak na siebie patrzycie, on w energii króla mie- pentakli, a ty w energii dwójki mieczy, czyli tak jakbyś biła sa- się sama ze swoimi myślami i do końca nie wiesz, co masz zrobić. Takie duże niezdecydowanie tutaj jest, tak? I takie właśnie, a z, z jednej strony byś chciała, ale z drugiej strony wiesz, że to chyba już nie ma sensu. No to może być też energia tego króla pentakli. On tak do końca nie, nie jest pewny, tak, czy ty się otworzysz na tą relację i czy dasz się tym prezentem, który tutaj w tą twoją stronę idzie, jakimś kolejnym materialnym dobrem, które od króla pentakli możesz dostać, czy dasz się przekonać do niego, tak? Takie tutaj jest postrzeganie tej relacji u tej osoby, tak? Także to umiarkowanie, uleczanie u króla pentakli raczej polega na tym, że on nie wyciąga wniosków za wielu z, z tego, co było, co się zdarzyło i co spowodowało, że ta relacja się rozpadła. Bardziej będzie tutaj to, to, umiarko-, to, to uleczanie tego związku miało charakter takiego właśnie no, przekupywania ciebie, tak, jakimiś prezentami, materialnymi dobrami. A co planuje? Tutaj jest energia dziesięciu mieczy, więc on zostawił tutaj za sobą tą waszą, to, to, to wszystko, co złe było w waszej relacji, tak? On już nie chce o tym pamiętać. Ta karta mówi wszystko, co złe już masz za sobą, teraz już może być tylko lepiej. Także widać, że tutaj jest duże zmęczenie tej osoby psychiczne też. On widać bardzo przeżył to rozstanie, tak? I to ta dziesiątka mieczy może mówić o tym, że taki bardzo duży kryzys psychiczny nastąpił u tej osoby, tak? I on tutaj się kieruje w stronę Królowej Pentakli. On chciałby mieć jakąś Królową Pentakli w swoim życiu, tak? Czyli osobę o bardzo podobnych priorytetach, czyli osobę, która też <clears throat> właśnie jest y, y, bardzo ogarnięta życiowo i bardzo stawiająca na siebie, na swoją karierę, na właśnie zdobywanie dóbr materialnych, tak? To są jego priorytety. On najlepiej by dogadywał się właśnie z taką biz- drugą bizneswoman, tak? Oni by się świetnie tutaj dogadywali w tej relacji. I nie przeszkadzałoby im to, że mają dużo czasu właśnie poświęcają na pracę zawodową, tak, bo to jest ich, to są ich priorytety. I on tutaj właśnie tak jakby w plan, planach miał znaleźć sobie taką osobę, tak, czy, czy ty byłabyś w stanie sprostać temu, tak? Pojawia się karta trudu, więc dziesiątka różdżek, czyli tutaj jest, są bardzo dwie energii bardzo dużego zmęczenia, tak? Tu psychicznego, tu takiego fizycznego. Karta trudu mówi o tym, że ta droga, on ma poczucie, że ta droga, którą przebyliście razem, ona rzeczywiście była trudna i to rozstanie też było bardzo trudne, tak? Dziesiątka różdżek mówi, że spadły na was bardzo duże takie obciążenia i, i po prostu nie, nie daliście rady, tak, tego udźwignąć. Ta karta właśnie o tym mówi. Więc w planach u tej osoby jest znalezienie takiej królowej pentakli. Czy ty było, mogłabyś <clears throat> wejść w tą rolę, tak, królowej pentakli? Pewnie dałby ci tą kolejną szansę. Tutaj jest dwójka mieczy, on tutaj się bije z myślami i zastanawia i ta, ten paź pentakli to może być właśnie jakaś propozycja biznesowa z jego strony, że na przykład on ci tutaj zorganizuje jakiś dla ciebie czas, tak, że będziesz mogła sobie funkcjonować jaka, jako ta bizneswoman, tak, w towarzystwie biznesmena, króla pentakli, tak, który czego się nie dotknie, to zamienia w złoto. Także on, jeżeli chodzi o takie, o takie pomysły na biznesy, to on sypie jak z rękawa, tak, takimi różnymi projektami. I gdybyś weszła w tą energię Królowej Pentakli, to pewnie byłaby szansa na to, żebyście się dogadali. Tylko pytanie, czy, czy ty tego chcesz, tak? Czy chcesz być Królową Pentakli dla tego króla? Czy, bo tutaj żadnych kielichów nie widać, tak? Tutaj nie ma żadnych takich emocji, romansów, jakiegoś takiego po prostu romantycznego klimatu, tak? Tu są miecze, rozstrzygnięcia, tak? Rozmowy, <clears throat> no i pentakle, czyli ten rozwój w stronę materialną, tak? Ten, także to umiarkowanie w, W energii Króla Pentakli to jest właśnie, to uzdrawianie ma właśnie tak wyglądać, tak? Ty musiałabyś tutaj pewnie się podporządkować i stać się tą Królową Pentakli. No, Królowa Pentakli jest osobą też bardzo silną i, i niezależną, także myślę, że no, nie, takiej partnerki ten Król Pentakli potrzebuje, tak? Takiej partnerki on szuka. Czy macie na to szansę? No musisz sobie sama odpowiedzieć, tak? W każdym razie jakieś propozycje z jego strony być może tutaj w, w Twoją stronę będą, ale tak jak mówię, tutaj żadnych kielichów nie ma. Są miecze, jest, jest taka energia zmęczenia, nieprzespanych nocy, rozczarowań, tak? Smutku dużego. No, to wszystko można oczywiście wyprzeć, tak? I postawić na, na biznesy, tak? I na współpracę. I w takim związku ten Król Pentakli chce funkcjonować. Dziękuję Wam, kochani, <clears throat> za to, że jesteście na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze. Zaznaczam, że czytania są ogólne i bezterminowe, ogólne, więc nie dla każdego, nie każdy musi, nie z każdym musi dany rozkład rezonować. Także szukajcie takich filmików, które pasują do Waszego scenariusza życiowego. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Proszę o kolejne subskrypcje, lajki, komentarze i zapraszam na kolejne podpowiedzi z Tarota. Wysyłam moc pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.